Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj Wam opowiem, jak tam moje ogórki. Ostatni raz je pokazywałem ponad tydzień temu. Pokażę Wam tutaj w większości gruntowe, ale też ciekawe będzie pokazanie tych takich wielkich, bo jedne chorują, a drugie nie. Posłuchajcie. No i już to widać, no to jest początek końca moich ogórków. Jeszcze ostatnio jak Wam to pokazywałem, no to ogórki wyglądały dobrze, ale tak od kilku dni widzę, że no jest coraz gorzej, no szybko się to niestety zmienia. Jest jeszcze sporo listków ładnych, ale część już wygląda gorzej. Są jeszcze fragmenty ładne, a już są takie też gorsze. No szczególnie się zawiodłem na, na odmianie Royal. Miała być to wysoka tolerancja wobec chorób grzybowych, a no przy nim jest najgorzej. No jest gorzej niż sprawdzona moja odmiana Octopus. Jest mi bardzo szkoda, bo ogórki to moje ulubione w uprawie warzywa, a tu zostało mi, no tak myślę, że maksymalnie trzy tygodnie uprawy. Może być to też tydzień, ale podejmę próbę spowolnienia choroby. Jestem ciekawy rezultatów, bo po prostu pousuwam te gorsze liście, to powinno chorobę spowolnić, chociaż minimalnie. Ogórki to teraz tylko woda, ale też tak nie jakoś bardzo. Mimo choroby i tak te ogórki potrzebują, no jest teraz dosyć ciepło. Nie zapominajcie o tym, że nawet chore ogórki dalej plonują. No ja jak zbieram, no to patrzę oczywiście, czy te ogórki nie mają jakichś śladów typu gnicie, ale ogólnie no to większość ogórków jest dobra. Nawet krzywe ogórki są bardzo dobre w smaku, no więc tym się nie przejmuję. No i jak tak sobie patrzę, to jest najgorszy rok w uprawie ogórków od dobrych kilku lat, przynajmniej u mnie. Dzielę się z wami moimi uprawami od prawie dziesięciu lat, no i dawno tak nie było. W tym roku mączniak rzekomy jest wręcz nie do zatrzymania i też nie do zatrzymania jest kanciasta plamistość, a ja widzę tutaj to i to. Pokażę Wam, jak to się bardziej rozwinie. Myślę, że to będzie fajne, bardzo fajne tak do pokazania. Już się cieszę na to, że Wam to pokażę. Chociaż tyle, że, że, to, że zrobię właśnie taki filmik informacyjny, bo kanciasta plamistość to ma takie też wodne, wodniste plamy od spodu. Pokażę Wam to po prostu za niedługo, jak to będzie już rozwinięte. No przędziorki też są, ale to już jest inna sprawa. No, jest mi przykro, bo dzisiaj rano byłem właśnie i widzę, jak to w perspektywie krótkiego czasu te ogórki mają się coraz gorzej. Plony dalej są, ale wiadomo, że już coraz mniejsze. Liczę na to, że sobie zbiorę jeszcze no trochę kilogramów, ale tych zbiorów już będzie coraz mniej. Co ciekawe, mam też takie wielkie ogórki na konkurs, ogórki giganty i tak samo na zewnątrz one chorują, a pod folią wyglądają bardzo dobrze. I mimo, że opryskałem zapobiegawczo, to też tak wspomnę, raz ogórki gruntowe, o czym Was informowałem, to dało mi to tylko, no, no tak jeszcze do końca nie, nie wiadomo wiecie ile, bo ogórki jeszcze rosną, ale oceniam także od dwóch do czterech tygodni dłuższą uprawę. A ten jeden oprysk, no to w poprzednich latach mi sprawiał, że ogórki plonowały do września, co też Wam pokazywałem, wielką radość z tego miałem.
No i wiecie, mimo że smutno, to się nie poddaję, no liczę na to, że następny rok będzie lepszy. Z samych zbiorów jestem zadowolony, ale ogórki mogły du- znacznie dłużej plonować, a teraz te plonowanie, no to nawet, nie wiem, tydzień dłużej, dwa tygodnie dłużej, to jest naprawdę znaczące większe plony. Jeżeli Wam też ogórki padają lub padły już, no to się nie przejmujcie, bo to jest no taki rok i z nadzieją patrzcie na ten przyszły, bo no to, że teraz poszło źle, to nie znaczy, że za rok też tak będzie. Taki krótki filmik, dziękuję Wam za uwagę. Na koniec zachęcam do zakupu moich produktów, tym mi bardzo pomagacie. Miejmy nadzieję, że tak za no, do dwóch tygodni przywitam Was z mojego przepięknego, wielkiego pola. Oby tak było. Dzięki, pozdrawiam.